Cześć, mam na imię Anka i zarabiam na życie rysując to, o czym mówią inni. Jako rysanka na co dzień pomagam biznesom i twórcom online wyciągać esencję i tłumaczyć złożone projekty językiem wizualnym tak, aby każdy mógł je zrozumieć i zapamiętać. Przekładam pomysły na kreatywne rozwiązania poprzez sketchnoting i ilustrację biznesową, a dzisiaj zapraszam Cię na kolejny dzień wyzwania rysunkowego Kalendarz Adwentowy. Mamy już za sobą piąty dzień, dzisiaj jest szósty dzień Mikołajki, więc oczywiście rysujemy Mikołaja. Poprzeczka idzie troszeczkę w górę, bo no nie ukrywam, że to jest trochę wyzwanie, ale pokażę Wam właśnie, jak można tego Mikołaja narysować. Dzisiaj będą dwie odsłony, bo będziemy mieli trochę rysowania, więc też, żeby nie było za długo, to wiecie. Pierwszego Mikołaja narysujemy takiego bardziej chmurkowego, komiksowego, a drugiego już tak też będzie rysunkowy, komiksowy, ale już taki bardziej wygładzony. No więc zaczynajmy. Mniej więcej rysujemy tylko głowę z brodą i z czapką, więc miejcie na uwagę, że no troszeczkę to zajmie, więc nie rysujcie też, nie zaczynajcie od samej góry kartki. Zaczniemy od nosa. Narysujemy takiego okrągłego nosa. Wiecie, później możemy go na czerwono pomalować, bo w grudniu jest zimno. Do tego narysujemy wąsy. I te wąsy narysujemy takie większe. O, proszę bardzo, jako takie łuki. I teraz będziemy przenosić ten kształt na drugą stronę, więc też rysujemy takiego łuk. I tutaj jeden zawinięty na drugi. Mały uśmiech, bo czemu nie? I narysujemy mu zamknięte oczy. Będzie na początku nam łatwiej. I to będą tylko w postaci dwóch takich łuków, więc jeden i teraz drugi. I ten Mikołaj będzie taki właśnie bardziej chmurkowy, więc będzie miał takie krzyczaste brwi. Więc rysuję nad jednym okiem i nad drugim okiem to samo. Ok. No i została nam tutaj kawałek twarzy, uszy i ta ogromna broda i czapka. I ja zacznę sobie od czapki. I będziemy też rysować taką chmurkę, ale proponuję Wam, żeby te łuki od tej chmurki nie były takie same, tylko były raz większe, raz mniejsze, takie trochę nieregularne. To to wszystko będzie wyglądało bardziej naturalnie. Tutaj mniejsza, większa.
Żeby było takie bardziej naturalnie, żeby to wyglądało. Ja mu narysuję uszy gdzieś w tym miejscu, jako taki łuk. To uszy nie za dużo, bo dlaczego miałby mieć duże takie uszy Mikołaj? No i teraz będę łączyła te tutaj jego włosy z całą brodą i też będę to robiła w postaci właśnie takiej chmurkowej, łukowej linii. Więc tutaj on sobie zachodzi mu troszkę na ucho tych włosów i tu też połączę. I teraz aż od tej samej czapki rysuję raz mniejszy, raz większy, raz mniejszy, raz większy, też taki nie do końca regularny. Możemy dorysować tutaj kilka takich chmurek, że ta broda jest taka napuszona. No i zostaje nam czapka. Tutaj narysuję mu taki po prostu duży łuk. I teraz uwaga, bo tutaj ta końcówka, która będzie mu zwisać, no ale musimy jeszcze mu tutaj dokończyć do głowy, więc powtarzamy taki łuk do środka. I teraz nie od samego końca, powiedzmy, bo ten pompon nam się trochę zawinął, więc zjeżdżamy trochę niżej i dorysowujemy tutaj, łączymy. No i ten pompon też już zróbmy spójnie taką chmurkę. No i mamy świętego Mikołaja. Teraz rysujemy drugiego Mikołaja. Narysuję go trochę mniejszego, bo tu widzę, że tak <laughs> dużo mi miejsca zajęło. On będzie taki bardziej nie chmurkowy, tylko gładki, okrągły. Też zaczniemy od nosa i też zaczniemy od okrągłego, więc rysujemy sobie taką trochę spłaszczoną kulkę i narysujemy mu otwarte oczy. Ale ja chciałabym narysować takie oczy, Mikołaj stary, więc tutaj też ma takie powiedzmy lekkie zmarszczki. I oczy rysuję w ten sposób, że tutaj narysuję jedno oko i w środku mu narysuję oko i drugie narysuję mu też takie. I źrenicę taką narysuję mu, ale tak nie do końca, żeby właśnie był też taki błysk lekki w tym oku. I jego brwi nie będą takie chmurkowe, też będą oczywiście takie krzyczaste i grubsze, ale właśnie w postaci takiego lekko zaokrąglonego prostokątu. I drugi tak samo. No dobra, i teraz narysujemy mu wąsy. Ja mu narysuję wąsy troszeczkę w innym kształcie niż te. Narysuję mu wpierw taki łuk, zobaczcie. Takie wywinięte. No i teraz będę wracała, tak, mniej więcej do połowy nosa. Więc tutaj sobie zawinęliśmy i wracamy.
I też ten wąs będę się starała zrobić podobny po drugiej stronie symetrycznie. Oczywiście no nie muszą być idealnie symetrycznie, bo wiecie, no nikt z nas nie jest symetryczny, więc dlaczego nasz Mikołaj miałby być symetryczny? Ok. Też taki lekki uśmieszek. No i dobra, brodę zostawię na końcu. Teraz też mu uszy narysujemy, więc ja tutaj mu nie będę rysowała. Ucho mu tak narysuję. Tu też tak. Zaczynam tą kreskę trochę nad brwiami, idę trochę w dół. No i uszy na poziomie oczu. Tak narysuję. I teraz będę rysowała mu czapkę. Czapkę będę mu rysowała w taki sposób, że takim prostym łukiem tu zamknę mu, bo będą, tak jak czasami możecie kupić teraz chyba w supermarketach, które mają z takim prostym rantem. I zrobimy to tak, że tutaj mu dotąd zrobię takie falki i powtórzę ten łuk tutaj. No będzie taka bardziej prosta. Ok, tu mu takie trochę policzki zrobimy, może trochę pućki, no bo Mikołaj w sumie troszeczkę tego ciałka ma. No i co? Broda czy pompon? Może wpierw broda. Więc ja już też jakby z tymi włosami będę szła, tu właściwie powinnam zostawić trochę miejsca, ale to nic. I ona będzie też taka falista, łącząca się w brodę. I tu robię taką falę, szpic i tu też taką falą będę go łączyć. Ona będzie oczywiście nieregularna, wywinięta. No i mam takiego Mikołaja. No i jeszcze czapka. Ale też czapkę nie będę już taką robić bardziej komiksową, prostą, tylko też już tak trochę bardziej naturalnie ją wygnę, jak to zwykle bywa na tych czapkach, więc będziemy tu rysować taki łuk mniej więcej na wysokość tego drugiego oka. Więc ja mam tu tak, dotąd go zostawiam i później nam ten pompon się trochę odegnie w ten sposób. No i teraz będziemy z drugiej strony robić, ale nie będziemy powtarzać takiego obłego kształtu, tylko właśnie tak jak nam czapka się wgina, będziemy ten łuk robić w drugą stronę. Więc zrobimy tak. No i tu też już łączymy z pomponem do końca. No i pomponu też nie będę robić chmurkowego, tylko zrobię jako prosta kulka. No i mamy to. W tym momencie no możemy jeszcze oczywiście pokolorować. W ogóle też jakby, nie wiem, czy byliście wczoraj, czy nie. Pokazywałam ten motyw z kredką, flamastrem czy i pędzelkiem wodnym, bo też właśnie chciałabym mu narysować takie lekkie kolorki, no ale nie chcę tego robić tak mocno tym czerwonym kolorem, więc rysuję sobie jakimkolwiek mazakiem, aby był wodny. Możecie, generalnie jeżeli kupujecie, macie dzieci, kupujecie im flamaster, to większość z nich jest wodna, więc możecie sobie, wiecie, już jest późno, może śpią, to możecie sobie pożyczyć jednego.
Ja mam akurat pędzelek wolny, ale z każdym właściwie pędzelkiem można to zrobić. No i takie delikatne tutaj mu jeszcze narysuję kolorki od mrozu. I ten nos też może być czerwony, ale już bardzo chciałabym, żeby był bardziej, bardziej intensywnie czerwony, więc rysuję już ją mocniejszą kredką. I też go tutaj rozmyję, żeby nie było tej tekstury kredki. On jest taki bardziej czerwony. No i oczywiście czapka, tak? Więc już możemy też pokolorować czapkę. Więc ja już myślę, że to sobie skończę za chwilę. Mam nadzieję, że Wam się podobały dzisiejsze Mikołaje i że widzimy się jutro. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną na żywo. Dobra, tu może jeszcze sobie dodam. Dajcie znać, który Wam się bardziej podobał. Czy ten pierwszy, czy ten drugi. Ja myślę, że zdecydowanie wolę tego drugiego. O. Kartka nie jest akwarelowa i jest taka zwykła 80, tak jak do drukarki w tym sketchbooku, więc też ciężko tutaj rozmazywać te kolory, więc jeżeli byście chcieli bardziej na mokro pracować, to też fajniej mieć grubsze kartki albo już nawet takie przygotowane do akwareli. Wtedy też można dłużej pracować wodą i tekstura jest dużo fajniejsza. Okej, dziękuję Wam bardzo. Dobry wieczór, Mariola. Właśnie mi się komentarze, mi się drogi, mi też drogi. To super. Okej, no dobra, to słuchajcie, ja Wam życzę miłego wieczoru, jak zawsze, i widzimy się jutro o 21:00. Cześć!